Za oknem pogoda wycieczkowa. Humory dopisują. No to ruszamy. Dokąd tym razem wybierzemy się na wycieczkę? O tym w serwisie informacyjnym. W serwisie wycieczkowym R M G witają Agnieszka Fryczka
i Natalia Gajda. Zabieramy Was w podróż w towarzystwie czarownic prosto na Łysą Górę. Pogodę zamówiliśmy już dawno, zatem zapraszamy na wędrówkę w Góry Świętokrzyskie.
Po drodze kilka przystanków. Gdzie? Tego dowiecie się już wkrótce.
Nasze wyprawy zawsze są wyjątkowe. Między innymi dlatego, że każdy przez chwilę jest naszym przewodnikiem. Jak sobie poradziliśmy? Oglądajcie uważnie.
Jesteśmy w Sulejowie, a dokładnie w Podklasztorzu.
Na zapas.
Kolejny przystanek na naszym szlaku to Oblęgorek.
W rezydencji Wieszcza już byliśmy, a teraz zobaczcie, gdzie jeszcze zajrzeliśmy.
Dwa razy! Raz, dwa!
Coś dla miłośników motoryzacji. Jesteśmy na torze wyścigowym w Miedzianej Górze.
Dotarliśmy na miejsce. Mieszkamy w Świętej Katarzynie. O mniej więcej tu.
Dzień dobry.
Witam serdecznie! Dziewczyny! Powiedzcie mi, jak wam się mieszka.
Mm, Bardzo dobrze.
Smacznego!
Dziękuję.
Klaudia, widzę, że preferujesz domowe obiadki, bardzo zdrowe. Chłopaki, powiedzcie mi, jak wam się mieszka.
No, bardzo dobrze jest, fajny klimat, umiarkowany, subpolarny.
Powiedz mi, Piotrze, co ci się podoba w naszym ośrodku?
Wszystko.
Witamy pana <laughs> kierowcę. Yy, chciałam się pana zapytać, jak podobała się panu współpraca z naszą grupą?
Bardzo dobrze mi się współpracuje z waszą grupą.
Jesteśmy ambitni, pracowici, chętni do wędrówek.
Szczególnie na spacerach.
To gdzie pan nas dzisiaj zabierze?
No dzisiaj to chyba nigdzie, bo dzisiaj już nie dacie rady. Ale...
Oczywiście, że daliśmy radę. Zobaczcie, jak było.
Nasz szalony pan kierowca, pan Sebastian, zabrał nas na wycieczkę nad Zalew Wilków. Zalewu nie było, ale za to buty mamy mokre.
Ja z kolanami pokażę.
O, niech pani przeprasza. I nowe od razu.
Mania na brodzie z błotem przyszła.
No i jak, proszę pani, się szło? Naj, najbardziej to Holasia.
O, proszę bardzo, pan Mirowski nie poszedł.
Moją brodę może pani, co jak mnie wytarli.
Piotrek.
Wyprawa do Kielc. A to raj dla wszystkich dzieci.
Jesteśmy w Kieleckim Muzeum Zabawek.
A teraz rozwiązanie największej tajemnicy tego wyjazdu. Znaleźliśmy Zalew Wilków.
A teraz czas na ognisko. Zobaczyliśmy też świat w pigułce i w miniaturze.
Jesteśmy na terenie Świętokrzyskiego Parku Narodowego, a dokładnie na Łysej Górze, która nazywa się również Świętym Krzyżem.
I chociaż pogoda była niesprzyjająca, udało nam się również zdobyć Łysicę.
Dotarliśmy na szczyt, sześćset dwanaście metrów nad poziomem morza.
Tsunami!
Jechaliśmy, a już wyjeżdżamy. Cztery dni za nami.
Ale zanim to wszystko, trzeba najpierw posprzątać, spakować się i oczywiście wyjechać. No i udało nam się wyjechać. Na pamiątkę dostaliśmy piękną świętokrzyską wiedźmę, a po drodze do Chęcin Klaudia i Kamil opowiadali o tradycjach regionu. U stóp chęcińskiego zamku Piotrek opowiedział legendę o Białej Damie. W Zagnańsku odwiedziliśmy Bartka i w końcu wróciliśmy do domu.
Dobre zawsze szybko się kończy.
Czterodniowa wycieczka w Góry Świętokrzyskie przeszła już do historii. Kolejna wyprawa już wkrótce.
Tak wygląda radość w naszym wykonaniu. Mamy nadzieję, że się podobało.
I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż.